Hej, jest tu ktoś? Porażka. A może wcale nie potrzebuję tej sukni? Ha?
Pewnie, że musisz mieć nową suknię, Neon Q T, to twoje urodziny!
Neonlicious?
Tak, we własnej osobie, twoja bajkowa siostra. I zaraz stworzę ci suknię z twoich marzeń.
Naprawdę?
Przecież to powiedziałam.
O, chyba śnie. Chcę taką. Mogę mieć wielką i piękną suknię pokrytą ciastkami?
Twoje życzenie to dla mnie modowe wyzwanie. Zdziwisz się i poczujesz jak w niebie, bo mam idealną suknię dla ciebie.
Hmm, nie o tym myślałam. A może byś mi zrobiła słodką i piękną suknię tortową?
Zdziwisz się i poczujesz jak w niebie, bo mam idealną suknię dla ciebie!
Jeju, wspaniała! Ale jeśli będzie zbyt smaczna, wszyscy ją zjedzą. A może suknia, która by tylko wyglądała jak mój tort? Kolorowa, cała w gwiazdkach, do tego rękawiczki i duża kokarda.
Jesteś pewna? Ciągle zmieniasz zdanie. To już chyba twój styl.
Absolutnie.
No to już! Zdziwisz się i poczujesz jak w niebie, bo mam idealną suknię dla ciebie!
Ta suknia jest idealna. Dzięki, dzięki, dzięki!